Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodów w Twoim domu.
Trwa sezon letnich koncertów przy tężni. Ta muzyczna inicjatywa już od kilku lat jest z powodzeniem realizowana w Pruszkowie i cieszy się dużym zainteresowaniem. Wydarzenie sfinansowano z budżetu obywatelskiego Pruszkowa, a za realizację odpowiada Miejski Ośrodek Kultury Kamyk.
W tym roku aż cztery koncerty specjalnie dla wszystkich mieszkańców miasta. Przygotowaliśmy bardzo różnorodne propozycje muzyczne, bardzo ciekawych artystów i wyjątkowe podróże muzyczne. Dzisiaj natomiast gości u nas zespół wyjątkowy, skład międzynarodowy, są to muzycy zarówno z Polski, jak i z Kuby i jak nie jest się trudno domyślić, jest to muzyka kubańska dzisiaj. Usłyszymy dzisiaj salsę, bachatę, timbę, także naprawdę będzie mocno kolorowo i energetycznie.
Sufro la inmensa pena de tu extravío. Siento el dolor profundo de tu partida.
Fiesta Cubana wybrzmiewała przy tężni w Parku Kościuszki od godziny dziewiętnastej. Zielone otoczenie, widownia z poziomu leżaków oraz mała scena tworzą kameralny klimat, który jest wspólnym mianownikiem wszystkich koncertów tego letniego cyklu. Przed nami jeszcze dwa muzyczne spotkania w tym miejscu. Najbliższy już w sobotę piątego lipca.
Będzie to koncert zespołu Boom Boom Orchestra. Jest to muzyka i propozycja muzyczna z muzyką instrumentalną, muzyka klezmerska, także naprawdę bardzo, bardzo dobry zespół, bardzo dobra propozycja artystyczna i idealnie wpisująca się tutaj w ten klimat plenerowy. A jako ostatni wystąpi dla nas zespół Big Bike Orchestra. Będzie to wyjątkowa propozycja. Po raz pierwszy w Pruszkowie zespół, który nie tylko będzie grał i śpiewał, ale również jednocześnie będzie jeździł na rowerze. Także wypatrujcie Państwo tych muzyków już dziewiętnastego lipca w przestrzeni miejskiej, bo będą Was zapraszać na koncert, a wieczorem o dziewiętnastej, dziewiętnastego zaprosimy właśnie tutaj również do tej przestrzeni w parku, na tą scenę.
Big Bike Orchestra w sobotni wieczór dziewiętnastego lipca zamknie tegoroczny cykl letnich koncertów przy tężni. Czy inicjatywa wróci za rok? Projekt koncertów nie pojawił się na liście pomysłów zgłoszonych w budżecie obywatelskim Pruszkowa dwa tysiące dwudziestego szóstego. Niewykluczone jednak, że będą realizowane przy innym finansowaniu niż obywatelskie.
Muzycznie niebawem mieszkańców będzie bawił również tradycyjny lipcowy koncert do północy. dwunastego lipca na placu Jana Pawła drugiego na scenie wystąpią Hanna Banaszak, Mietek Szczęśniak i Trevoci. Start o godzinie dwudziestej. Wstęp jak zwykle wolny.